Droga piramidowa przewodzi impulsy dla ruchów dowolnych, czyli celowych, zamierzonych, w pełni świadomych. Rozpoczyna się w komórkach piramidowych leżących w przedniej, czołowej części płacika okołośrodkowego i górnej części zakrętu środkowego, pole cztery no, yy, według Brodmanna. Te komórki stanowią pierwszy neuron tej drogi. Ich neuryty tworzą wieniec promienisty torebki wewnętrznej, następnie przechodzą przez torebkę wewnętrzną, gdzie budują dwie trzecie przednie tylnej odnogi torebki wewnętrznej. Z kresomózgowia droga korowo-rdzeniowa wchodzi do śródmózgowia, gdzie wspólnie z drogą korowo-jądrową tworzy trzy piąte środkowe odnogi mózgu. Włókna drogi korowo-rdzeniowej biegną tu leżąc bocznie od włókien drogi korowo-jądrowej. Następnie droga korowo-rdzeniowa biegnie przez część podstawną mostu. Włókna ulegają tu pewnemu rozproszeniu, ponieważ omijają jądra własne części podstawnej mostu. Wśród skutek tego powodują powstanie wyniosłości piramidowych mostu. W rdzeniu przedłużonym droga tworzy piramidy rdzenia przedłużonego. W skrzyżowaniu piramid skrzyżuje się osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent włókien drogi korowo-rdzeniowej. Po skrzyżowaniu włókna biegną ku dołowi w sznurach bocznych rdzenia kręgowego, nazywa się je drogą korowo-rdzeniową boczną. Pozostałe piętnaście do dwudziestu procent włókien, czyli te, które skrzyżowały się na granicy rdzenia przedłużonego i kręgowego, biegnie, biegnie ku dołowi w sznurach przednich rdzenia kręgowego, droga korowo-rdzeniowa e, przednia. Włókna te krzyżują się w rdzeniu kręgowym, w spoidle białym i dochodzą do alfa-motoneuronów rogu przedniego rdzenia kręgowego. Skrzyżowanie to ma miejsce na tej wysokości, na której znajdują się te synapsy. Włókna drogi korowo-rdzeniowej przedniej wyczerpują się na wysokości dolnych segmentów szyjnych rdzenia kręgowego. Droga korowo-rdzeniowa boczna kończy się również synapsami, synapsami z alfa-motoneuronami rogu słupka przedniego rdzenia kręgowego. Te komórki stanowią drugi neuron drogi korowo-rdzeniowej.